Porzućcie królewskie dwory! Przestańcie sączyć jad w uszy władców! Nie jest jeszcze za późno na pokutę! Biczujcie rozwiązłe ciała! Ale nie tak. Na sobolowym futrze, a tamta jęczy i wije się, błaga o więcej. <clears throat> Powiadam wam, zarzućcie.
Widzę, że bardzo ci śpieszno na obrady.
Mamy sprawę niecierpiącą zwłoki, wybacz.
Zwłoki. Tak, widziałem. Zresztą nie obchodzi mnie to. Ja usłyszałem, co chciałem.
Co takiego?
Na tronie Aedirn zasiądzie prawowity następca tronu. Zapanuje pokój. Czego chcieć więcej?
Książę Stennis? Jest tutaj?
Król Stennis. Koronował się 2 dni temu w Vengerbergu i tylko przysłał wieści. Będzie dobrym królem.
Truciciel, tchórz i krętacz. Książę Stennis. Trząsł się z obrzydzenia, gdy przemawiał do chłopów. Pogarda wylewała się z niego kaskadami. Jednak nie zasługiwał na samosąd. O taką sprawiedliwość walczyła Saskia. Książę Stennis I, syn Demawenda III, został 17. królem Aedirn. Zdobył serca ludzi, został okrzyknięty nadzieją narodu. W końcu zniszczone królestwo potrzebowało władcy, wrażliwego na los poddanych. Takim królem miał być Stennis I.
Dobrze, że jesteś. Mamy mało czasu.
Na rozwiązanie tej łamigłówki?
Najpierw trzeba przejść przez strażę.
Biorę to na siebie.
Bądź ostrożny.
Zawsze jestem ostrożny.
Królobójca! Brać go!
Widzę, że strażnikami już się zająłeś.
Jakoś nie mogliśmy się dogadać.
Skoro droga jest wolna, możemy już iść?
Mam coś do załatwienia.
Dobrze, ale pośpiesz się. Możemy iść?
Nie zwlekajmy.
Wreszcie wszystko się wyjaśni.
Czy wam się to podoba, czy nie, Janie Natalis, Temeria zostanie podzielona dla jej dobra.
Dla dobra całej północy.
Zjednoczone siły Kaedwen i Redanii zakończą walki starszych rodów i zagwarantują pokój od Gorswelen po Elander. W chwili obecnej Temeria przypomina coraz bardziej Dolinę Pontaru.
Która, jeśli dobrze rozumiem, znajduje się obecnie pod władaniem Aedirn.
Mylisz się, Radowidzie. Vergen jest wolne.
Wolne? Co to ma niby znaczyć?
Dolna Marchia nie należy już do Kaedwen ani do Aedirn. Wyrzekliśmy się księcia Stennisa.
Króla Stennisa.
A także pobiliśmy armię króla Henselta.
Twoje oddziały to zbieranina zbuntowanego chłopstwa i elfich rozbójników, dziewczyno. Prędzej czy później będą musiały złożyć komuś hołd lub zostaną rozbite.
Dolina Pontaru złoży hołd mnie, królowej Saski. Jako niepodległe państwo opowiadamy się za powołaniem Rady i kapituły.
Pochodzisz z ludu. Jedyna korona, którą godnaś nosić, to wianek z polnych kwiatów. Redania nie uzna tej koronacji.
Zatem wybieraj, królu Radowidzie. Dokonujesz rozbioru Temerii, czy chcesz wojny ze mną? Henselt, ostatni z rodu jednorożca, przyrzekł uznać wolne Aedirn. Filipa Eilhart była świadkiem.
Filippa Eilhart została oskarżona o zdradę stanu i jest moim więźniem.
Była twoim więźniem, Radowidzie, ale już nie jest. Zasiądzie u mego boku w Vergen jako królewska doradczyni.
Przejdźmy do rzeczy. Dokument określający statut Rady i Kapituły jest, jak ustaliliśmy wcześniej, wierną kopią statutu odnalezionego w ruinach na wyspie Thanedd. Najważniejszą sprawą jest desygnowanie królewskich doradców przez kapitułę. Dziś na wielu dworach rezydują przypadkowo wybrani magowie i czarodziejki. Jednak za czasów dawnej kapituły były to osoby specjalnie do tego wyznaczone.
A czemuż nie mielibyśmy robić tego sami?
Na ludziach tych spoczywa ogromna odpowiedzialność, wasza wysokość. Kapituła chce mieć pewność, że będą to osoby kompetentne.
Niech zgadnę, osoby, które zadbają o interesy kapituły.
Oczywiście, że tak, a podstawowym interesem kapituły jest dobro Królestw Północy. Dokument został podpisany przez proponowanych przez nas członków kapituły i desygnowanych doradców. Czekamy już tylko na podpis Sheili de Tancarville.
Bez królewskich pieczęci będziecie mogli co najwyżej desygnować doradców pastuchom.
To prawda, wasza wysokość.
Sheila de Tancarville nie powinna w ogóle podpisywać tego dokumentu.
Triss Merigold! Jednak zdecydowałaś się przybyć.
Tancarville ma na rękach królewską krew. Nie może zasiadać w kapitule.
To kłamstwo!
Masz coś na poparcie tych oskarżeń, Merigold?
Są świadkowie, którzy potwierdzą, że Sheila de Tancarville stoi za zabójstwem Demawenda i Foltesta.
Przedstawiciele przyszłej rady i kapituły. Sheila de Tancarville winna być aresztowana i osądzona. Jeśli oskarżenia są prawdziwe, zostanie skazana na śmierć.
Sheilo de Tancarville, dopóki zarzuty nie zostaną oddalone, nie możesz zasiadać w kapitule.
Aresztujcie ją.
Nie znacie całej prawdy. Merigold nie wie, co mówi.
Geralt! Jesteśmy w pułapce! Magia tu nie działa, nie wyciągnę nas! Musisz dopaść Sheilę!
Zawróć, póki jeszcze możesz, Wiedźminie. Nie powstrzymasz mnie. Ani ty, ani nikt inny. Jeżeli będę musiała... Jak ci się podoba mój smok?
Zabij go wreszcie! Spóźniłeś się. Udało mi się ustabilizować teleport.
Nie masz gdzie uciekać. Prędzej czy później ktoś cię znajdzie.
Wolę odejść na własnych zasadach.
Gdzie Leto?
Sesentesis się nim zajmie. Nim i wszystkimi głupcami, którzy dostają erekcji na myśl o spaleniu czarodziejki.
Gdzie on jest?
Nie wiem, głupcze! Szukam go od zabójstwa Foltesta. Leto szukał nas wszystkich. Dałyśmy się nabrać na jego tępawą minę i ociężałe spojrzenie. Nie rozumiesz? Loża szukała sposobu na pozbycie się Demawenda. To prawda. Był słabym, chimerycznym królem. Pod jego rządami Aedirn stopniowo zdychało. Trzeba go było wyeliminować. Wybrałyśmy mniejsze zło. Zaś Leto akurat znalazł się pod ręką.
Foltest i Henselt.
Z tym nie mamy nic wspólnego. Po zabójstwie Demawenda Leto wykorzystał złoto i magiczne wsparcie, by skontaktować się z Iorwethem. Elf miał go ukryć, dopóki sprawa nie przycichnie, tak przynajmniej myślałam. To nie Loża wydała wyrok na Foltesta.
Zatem kto?
Nilfgaard. Leto to król kłamców i cesarz wśród zdrajców. Od początku działał ku chwale wielkiego słońca i białego płomienia tańczącego na kurhanach wrogów. Oszukał wszystkich. Mnie, Iorwetha, twoją głupiutką Trisunię i ciebie.
Masz dowody?
Przed chwilą otrzymałam wiadomość od agentki Loży stacjonującej w Cintrze. Armia cesarska ruszyła. Właśnie forsują Jarugę. Myślisz, że w obecnej sytuacji północ może się obronić? Liczyć na kolejny cud pod Brenną?
Nie wiem, ale to wy do tego doprowadziłyście. I odpowiecie za to. Nigdy nie uwolnicie się od piętna zdrady.
To się jeszcze okaże, bo z tego miasta nikt nie wyjdzie żywy. Nikt nie opowie tej historii. Smok jest pod kontrolą Filipy. Gdy zniknę, zmieni miasto w płonący grobowiec. Może i przegrałyśmy bitwę, ale wojna dopiero się zaczyna. Jednak ty nie weźmiesz w niej udziału. To twój koniec, Wiedźminie. Żegnaj. Coś jest nie tak. Diament. Ktoś podmienił diament. Maskadę! Rozerwie mnie! Zdejmij go! Uratowałeś mnie. Jeśli przeżyjesz, idź do Nilfgaardu. Tam znajdziesz Yennefer z Vengerbergu. Żegnaj, Wiedźminie.
Zdychaj.
Więcej was matka nie miała?
Za stary na to jestem.
Spis czarodziejek Loszy.
Spis kurew, które pomożesz nam znaleźć.